La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Panie Adamczyk!
Cicho!
Co cicho?
Panie doktorze, cicho!
Co cicho?
Cicho! Ona tu jest!
I co?
I tańczy dla mnie! Ja.
Panie Adamczyk, nikogo tutaj nie ma, jesteśmy sami.
A chyba ty!
Panie Adamczyk, niech pan siada, mamy obchód.
Kurna.
Panie Adamczyk, pielęgniarki się skarżą.
To im więcej płaćcie!
Pielęgniarki się skarżą, że pan je ciągle obraża.
To kto ja obrażam?
No.
Nie, gdzie w życiu? Proszę mi nie opowiadać takich rzeczy, ja w życiu nikomu nie obrażam.
Nie.
Marnego słóweczka nie powiedziałem, dlaczego pan mi chce wcisnąć dziecko w brzuch.
Nie.
W życiu nikomu nie ubliżyłem, dlaczego pan takie rzeczy opowiada? Kto panu to powiedział? Ta ślepa pinta w okularach? Panie, zastrzyka nie umie zrobić. Igłę mi w żyle zostawiła.
To jest wenflon.
Ta weflon.
No wenflon.
No weflon. Ja wiem, jak wygląda weflon. W zeszłym roku na weselu złapałem.
Panie Adamczyk, to może moich kompetencji też pan nie podważa?
Gdzie w życiu?
Nie?
Nie, nie, ja nie, w żadnym wypadku.
Nie podważa pan moich kompetencji?
W żadnym wypadku nie podważam pana kompetencji, proszę, nie podważam. No.
To do widzenia.
Zresztą nie da się podważyć czegoś, co nie istnieje. <laughs> Kurna. No. Chodź tu! Chodź tu! Siadaj! Pogadamy sobie. Już sobie poszedł. Siadaj. Co? A powiem ci, nie jest dobrze. Daj spokój, wiem, na co jestem chory. Podsłuchałem rozmowę lekarzy. Podobno leczą mnie na NFZ. To jest coś najgorszego. I obawiam się, że nie wynaleźli jeszcze na to lekarstwa. Dzisiaj rano na oddział przywieźli kolesia. Niby ze złamaną ręką. Ale jak powiedział, że na NFZ, to kazali mu przyjść w 2016. <laughs> Daj mi spokój. Co? A daj mi spokój. Daj mi spokój z tą telewizją. Faszerują nas tymi talent showami. Ty, ostatnio na oddziale pozwolili nam zrobić sobie taki talent show. Każdy musiał zrobić coś spektakularnego. Jak to kto wygrał? Nie te. Panie, świeć nad jego duszą.
Drugi był Darek. Przyniósł cynamon i powiedział, że zje 4 łyżki. Ale żeśmy mu nie zaliczyli.
Cytrynówki, bo mi mało.
Co łyżki zjadł, ale cynamon zostawił.
Idziemy do auta.
Daj spokój. Albo ta telewizja śniadaniowa. Jakie oni tam tematy poruszają? Małżeństwa homoseksualne. Nie, ja nie mam nic przeciwko, bardzo proszę. Małżeństwa homoseksualne jak najbardziej, proszę bardzo. Tylko że to jest telewizja śniadaniowa. No. Nie przy jedzeniu. No. <laughs> Daj spokój. Co? To albo ten TVN. Co oni tam teraz puszczają? Ta. Perwersyjna pani domu. 2 miliony ludzi ogląda, jak babeczka w sukni balowej czyści lodówkę. Ja to tego nie oglądam. Źle mi się kojarzy test białej rękawiczki, no. Albo ten Polsat. Ostatnio mieli 20-lecie. Jak dla mnie to było dziesięciolecie. Jak to czemu? Drugie 10 lat to były reklamy. Ty, a słyszałaś? Podobno na ekrany wraca program Usterka. Całą serię mają kręcić w Dreamlinerze. Studio rozłożą na lotnisku w Modlinie. Ale powiem ci, że to akurat bardzo rozsądnie. Jak żeśmy kupili samoloty, które nie latają, to po co nam lotnisko, z którego można startować? Ty, a słyszałaś? Podobno złapali chłopa, jak się kochał z fotoradarem. A daj mi spokój! Oskarżyli go o pogwałcenie prawa. Czy jak dla mnie to jest bohater? Jeden człowiek pokazał, jaki cały kraj ma do tego stosunek. <laughs> Dobra, nieważne. Dawaj 10 złotych. Jak to nie wiesz na co? Zbiórkę na oddziale zrobiłem. W piwnicy buduję bombę na Tuska. Jarek dzwonił, że już najwyższa pora. Mówił też, że musi to zrobić ktoś z jajami, bo on nie da rady. <laughs> Jak pierdutnę w tego Tuska, to się tylko jedno pokolenie mogę pomylić. Ale dobra, nieważne. Kupiłaś mi na mieście te składniki do bomby? Na jakim internecie se kup? Sama se kup na internecie. Oni tam są porąbani. Jeden pisze, że organizuje Sylwestra, drugi się pyta kiedy. No proszę cię. Przecież jak ja to czytam, to ja mam wrażenie, że oni wszyscy piszą stąd. A zresztą już raz kupowałem na internecie. Co ja tam miałem kupić do tej bomby? Silikon. Rozumiesz, wpisałem w internet silikon. Wiesz, co mi wyskoczyło? Natalia Siwiec. Mówię, patrzę, mówię, dobra. Mówię, dobra. To może jak piszę duże cycki, to mi wyskoczy silikon. To wpisałem duże cycki, wiesz, co mi wyskoczyło? A Ryszard Kalisz.
Kurna, mówię, dobra, co ja tam miałem jeszcze kupić do tej bomby? Sztywny drut. Nie chcesz wiedzieć, co mi wyskoczyło. Dobra, mówię, wpisuję wszystko naraz. Bomba, silikon, sztywny drut. Wiesz, co mi wyskoczyło? Natalia Siwiec! Kto to jest, kurwa, Natalia Siwiec? I na kogo ona bombę buduje? Zdenerwowałem się, mówię, pisuję prosto z mostu, o co mi chodzi, bo bardzo zdenerwowałem się, za Polskę, za ojczyznę piszę. Mam 32 lata i buduję bombę na Tuska. I co? I od tamtej pory mnie tu trzymają. Skurczybyk.